Hejka kochani, ja jestem Nikola, a wy jesteście na naszym kanale. Dzisiaj jedziemy do Wrocławia, więc stwierdziłam, że no nie będzie mi się chciało później cokolwiek ćwiczyć albo cokolwiek zrobić ze sobą. Więc póki mam ochotę, idę pobiegać. Czy mi się chce? Nawet w miarę o dziwo tak. Ja zaczęłam sobie biegać jakoś ostatnio i biegam na razie mało, biegam też dosyć długo, mi to zajmuje. Na pewno to nie są jakieś wyniki już takie wow, super, jest rzeczywiście bieg. <laughs> Ale i tak się cieszę, że chociaż się ruszam, coś robię ze sobą. I to co, lecimy biegać. Okej, wykąpałam się i zrobiłam sobie śniadanko. Co do biegania dzisiaj jestem totalnie zawiedziona. Pobiegłam o wiele mniej niż ostatnio, ale tak źle mi się biegało, że masakra. Nie ukrywam, miałam zakwasy na nogach, więc... Ale nie tłumaczę się. Mogłam pobiec więcej, ale czułam, że nie mam siły, więc też nie biegłam na siłę. Wykąpałam się, jem śniadanko i się szykujemy. Teraz muszę wybrać, co wziąć do ubrania. Moje włosy, tak jak ja, kompletnie nie wiedzą, co wybrać. Nie wiem, co wybrać. Szczerze, nie mam pojęcia. Pogoda jest okropna, pada cały czas deszcz. Nie wiem, czy jest ciepło w sumie. Nie wiem, co wziąć. Doradźcie mi. No nie macie jak. <laughs> Ale zaraz coś wymyślimy. Uwaga, this is my outfit.
A to mój.
Średniostatystycznie.
Już powoli ładujemy się do auta. <clears throat> Robiłam dla was live'a, jak się malowałam na TikToku, więc zapraszam was na TikToka, bo czasami pojawiają się tam live'y. I będziemy jechać do Wrocławia. Zabieramy się do jazdy. Pewnie będziemy widzieć się już na miejscu, chociaż może jakieś przebitki podczas drogi nagram. Zobaczymy. Kurde, w ogóle wydaje mi się, że wyglądam już tak mega poważnie, w sensie ta marynarka, ten golf. Chciałam brać chociaż kurtkę taką, wiecie, luźną, ale ta marynarka jest za długa i nie pasowała mi do kurtki, więc musiałam brać płaszcz. Jesteśmy już w aucie.
Ale nadal czekamy.
Głośniej mówić.
Nadal czekamy!
Ale zaraz jedziemy!
Mamy również kryzys, bo chce nam się sikać. I to tak dosyć mocno, no nie?
Mhm, nadal mam miękką gumę. A już dawno ją zabrałam do buzi. A nadal jest miękka.
To jest najważniejsza informacja z tego vloga. Zapamiętajcie, Nadia ma miękką gumę. Chce mi się siku.
No ale nie powtarzaj, bo mi się bardziej chce.
Jesteśmy w windzie i ona jest taka tutaj przeszklona.
No.
Nadzia, idziemy, no nie?
No.
My idziemy teraz na jedzenie. Idziemy na nogach, bo to jest blisko, jakieś 2-3 minutki od nas. Ale jest to okropna pogoda, pada deszcz. No nieprzyjemnie. Nadia, proszę relację zdać, jesteś głodna?
Tak.
Pokaż, jaka jesteś głodna. Am, am. Ej, Nadia, ja widzę podobieństwo tutaj do nas. To jestem ja i Nadia. Widzisz to podobieństwo? Dobra, próbuję mula. No.
Powiedział, że będę spać na balkonie.
No.
Ale zmienił zdanie i
Taki mocny, rybny smak, ale nie jest najgorsze. Mamy tutaj te krewetki, kalmary i mule. Zjedliśmy już, teraz idziemy się gdzieś przejść. A jedzenie było ok, ale nie do końca moje klimaty. Ci smakowało jedzenie? Ty za dużo nie zjadłaś, no nie?
Nie smakowało.
Nie smakowało?
Nie.
Chodź, może nie widać. No proszę. Nie smakowało ci?
A.
Mi to, co mówiłam, też tak średnio smakowało, nie do końca moje gusta. Nie zamówiłabym tego więcej, ale też nie było najgorsze. Teraz idziemy do hotelu, do apartamentu. W sumie Nie wiem, co teraz będziemy robić. Pewnie odpoczniemy chwilę może po obiedzie i nie wiem, chyba do galerii idziemy z tego, co słyszałam. Dawaj, chodź Nadzia, bo się ci zamkną. Daj, daj, daj. Ale w ogóle jest tak okropna pogoda. Cały czas pada deszcz. No jest nieprzyjemnie. Nieprzyjemnie, no nie? Jezu, i takie mam zakwasy. Tak mnie bolą uda, że naprawdę tylko jak idę chwilę szybciej, to mnie boli. Taki mamy widoczek z okna. Nie wiem, to jest jakaś chyba galeria albo coś, ale słabo widać, bo jest cała mokra szyba. No i nic.
Ale tutaj widać.
Tutaj widać? To co tutaj <laughs> też nie padał. No to jest jakaś galeria, ale to chyba jakaś malutka galeria, bo tutaj widzę, że nie ma jakichś takich, nie ma jakichś tam znanych sklepów, tylko jakieś widzę CCC, MediaMarkt, Carrefour, sorry. I nic. I co, odpoczywamy. Teraz czekamy, aż rodzice przyjdą, poszli na parking, a Nadzia czupa czupsa szamie, no nie?
Takiego jabłuszkowego.
Będzie.
Wcześniej nie chciałaś. Nie.
Teraz jedziemy do galerii i oni w ogóle mnie zostawili. Ja nie wiem, gdzie jest auto. W sensie no gdzieś na parkingu, ale pojechali sobie, w sensie nie pojechali. Pojechali windą, o to mi chodzi. Muszę bardziej precyzować. Co ja mam w kieszeni? O, kawy w kieszeni. Dobra, idę to odnieść, bo później zapomnimy. Masakra. I będziemy jechać do Wrocławia, tak mi się wydaje, bo w tej tutaj galerii naprzeciwko nas nie ma takich sklepów z ubraniami. Ja w sumie nic nie muszę chyba kupować. Więc nie wiem w sumie, po co tam jedziemy, czy oni coś muszą kupić sobie do ubrania? Nie mam pojęcia. Ale jedziemy, żeby nie siedzieć też na pewno w pokoju. Ta winda w ogóle, ona ma tak fajnie to wygląda. Jak wsiadacie do windy i w sumie zjeżdżacie sobie razem z krajobrazem, że tak powiem. Jesteśmy z Nadzią teraz w Zarze i ja mam challenge wybrać Nadzi stylizację.
Tak.
Nadzia to przymierzy, nie?
Tak.
Dobra, lecimy, widzowie. Myślałam nad takimi spodniami i nie wiem, czy może od tego taką katanę. Wybrałam Nadzi tą katanę. Takie spodnie rozkloszowane. I do tego taka koszulka
I taki piękny.
i bakecik różowy, ale nie wiem, czy on będzie pasował, więc zobaczymy. A teraz Nadzia się przebiera. Dawaj, dotknij ekran i przebrana będziesz.
La, la, la.
Nadzia się prezentuje tak. Odsuń się trochę do tyłu. Ej, super.
Do rudych włosów wszystko pasuje. No i zobaczcie, jestem kowbojka.
Przebieram się normalne, tak.
Podoba ci się? I teraz lecimy na lody, no nie?
Tak.
Udana stylizacja. Jemy teraz McFlarka w maku. Uwaga, teścik. Dobry. Przebrałam się w taką bluzkę, bo nie przemyślałam, tamten outfit jednak nie do końca mi siedział i przebrałam się na to, ale za to nie przemyślałam i wzięłam też mniej bluzek, przez co jutro idę w normalnym t-shircie, ale to nic. Idziemy teraz na neony zrobić zdjęcie, więc wolałam ubrać to, bo tamta nie do końca mi siedziała bluzka, ale jest okej. Idziemy teraz na galerię neonów zrobić sobie zdjęcie. Dlatego ubrałam właśnie tę koszulkę. I co? I widzimy się w galerii neonu. Dawaj. Brała się? No. No i no daj, Nadzia. No, no i no nie bój się. Jesteśmy już na neonach. Jak ci uda?
Nie aż tak fajnie, no ale no.
Może być, nie?
Mhm.
Hejka, mamy już kolejny dzień, ja właśnie zjadłam śniadanie i teraz będę piła kawkę. Mam do przetestowania jakąś z Milki. Będziemy testować, próbujemy, co to wyjdzie. Czy będzie smaczna? Dobra, próbujemy. Jest taka gorąca, że nie czuję smaku. Dobra, to jest numer 2, może już trochę wystygło. Dalej jest gorąca, a w smaku wydaje się średnia jak na razie.
Udawajmy, że tam się patrzymy, że coś mega fajnego tam jest. Ła, se, ła, co? Widzisz to? Widzisz to? Normalnie, wow! Jak to jest możliwe? Dobra, teraz udajmy, że mega się kochamy. Nienawidzę cię.
Ja to widzę.
Jesteś okropna.
Ty też.
Rzuciłabym cię ze schodów z chęcią. Możesz wylądować zaraz za oknem. Zdrówko, widzowie. Dobra, co do testu tej kawy, nie polecam. Mega słaba w smaku. W ogóle nie jest... Nie, słaba, nawet kakałem nie smakuje. W sumie to niczym smakuje. Nie polecam. Nie, nie, nie. Okej, ja już trochę podmalowałam i rozczesałam włosy. Dzisiaj idziemy do Hydropolis. Najbardziej ze względu w sumie na Nadię, no bo ona chciała tam najbardziej iść. Idziemy na 14, więc pewnie przed tym może pójdziemy coś zjeść jeszcze na jakiś obiad i potem już będziemy wracać do domu. A jeszcze tak a propos vlogów, mam nadzieję, że Wam się taki format podoba. W ogóle mega fajnie odebraliście, bo trochę mi prześwietla, mega fajnie odebraliście vlogi z Paryża i mega się cieszę, bo widać, że już powoli trochę nas jest coraz więcej, więcej osób się udziela też, więc pamiętajcie, że jeśli zostawiacie łapki w górę, czy subskrybujecie kanał, zostawiacie jakiś komentarz, to mega mnie motywujecie tym do działania. Ja widzę, że też Wam się to podoba, więc zachęcam do zostawienia łapy w górę i subskrypcji kanału. I możecie dać znać, czy chcecie więcej takich vlogów. Ja staram się, jak zawsze gdzieś jadę albo coś się dzieje, to Wam coś nagrać. Zobaczcie, widzowie, teraz robimy tak. Nadia, wyprostuj głowę, patrz na mamę. Miej luźną głowę, okej?
To mnie boli, wiesz?
Jesteśmy teraz w aucie, bo musieliśmy wyjechać z parkingu.
A do tego muralu się nie da dojechać, nie?
No da się na pewno. I idziemy na taką jakby dzielnicę, takie bloki, które są w muralach. Ja już tam byłam raz, ale oni nie byli, więc idziemy zobaczyć jeszcze raz.
A później chyba idziemy na punkt widokowy, na most Pokutnic. No i ostatnią atrakcją będzie Hydropolis. And yeah. Jesteśmy już na Nadodrzu, dojechaliśmy na miejsce. SpongeBob kanciastoporty, SpongeBob kanciastoporty, SpongeBob kanciastoporty. Dobra, teraz będziemy szli do auta i jest godzina... Która jest godzina? Jest godzina 11:29. Dojazd nam do centrum zajmie około 10 minut, więc nie wiem, czy będziemy szli na jakieś jedzenie, czy na ten punkt widokowy. Nie mam pojęcia. Idziemy teraz ten most Pokutnic, to jest punkt widokowy i żeby tam wejść, trzeba przejść przez 247 schodów. Czy ja mam siłę i chęci? Tak średnio. Czy mam dalej zakwasy? Tak. Czy to będzie bolesne? Owszem. Nic, idziemy. Damy radę. Dzisiaj też jest o wiele zimniej. Co prawda nie pada przynajmniej, ale naprawdę jest zimno dzisiaj. Zaraz będziemy tam na górze. Za naszą czwórkę zapłaciliśmy 30 zł, bo mogliśmy wziąć, <laughs> że wiecie, cztery osoby z rodziny. Dwójka dzieci i dwójka dorosłych, czyli 30 zł. No i zaliczamy 100. schodek. Jest. Jest tu trochę creepy. Jakieś dziwne dźwięki tutaj są. Te światła. Teraz z takich betonowych schodów przechodzimy na takie metalowe. Już blisko. Tak mi się wydaje. Do góry z zakwasami jeszcze nie jest tak źle. Czuję, że będzie gorzej, jak będę schodziła. Teraz jest jeszcze okej. Jeszcze trochę. Już prawie jesteśmy na samej górze. No i jesteśmy na górze.
Okej, let's go. Idziemy na dół. Tak jak myślałam, schodzenie jest o wiele gorsze. Tak mnie bolą uda, że zaraz umrę.
Ja uważam, że lepsze.
Ale ja mam zakwasy! Boli. Bo to jest wieża czarownic i słuchajcie, jakie są dźwięki. Creepy. Creepy, po prostu creepy. Idziemy na dół. Wiecie co? Nie jest jednak najgorzej z tym schodzeniem. Daję radę. Chyba lekko przesadzam. Byliśmy teraz na obiadku, ja jadłam devolaja z frytkami. Zapomniałam wam nagrać, ale po prostu jadłam devolaja. A teraz idziemy do Hydropolis. No i pewnie nam tam zejdzie z około godzinki i potem wracamy już do domu. I wchodzimy teraz do Hydropolis. Wchodzimy. Teraz czekamy na seans i będziemy szli dalej. Zaczyna się! To jest taka ogromna łódź podwodna. Można wejść do niej do środka. Dawaj. Wchodzimy do środka. Co tutaj Nadzia jest?
Wow.
Jakieś przyciski. Wow!
Jak się wystrasz.
Wow. Co tu można zrobić?
O.
Jesteśmy pod wodą? A spróbuj coś.
A co?
No kliknij, kliknij.
Co tam się dzieje, Nadzia? Gdzie płyniesz? Na rampę kolorową?
A tu?
Też.
Nic, dobra.
Sprawdź, czy dobry jest poziom ciśnienia.
Zobaczymy, co widać przez te. Właśnie w takim statku podwodnym przed chwilą byłam. O, odpłynął nam. Teraz ocean życia.
Ej! Ale fajnie. Czekaj, idę po...
Dobra. Dawaj, teraz ciebie, Nadia, chodź.
No idź tam, stań. Wyszliśmy już z Hydropolis i jeszcze przed Hydropolis byliśmy w pączkarni i robimy próbę testu pączka. Ja mam pączka z jagodą.
Pozdrawiamy Jagodę.
<laughs> Ale ma nadzienia dużo. Bardzo dobry. Pychotka. My jesteśmy już w domu, a jeśli wam się ten film podobał, to zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Hejka!